Siemanko, mam wszystkim z tej strony Kamwoj, a to jest pierwszy odcinek z nowej gry o nazwie Transformers Wojna o Cybertron. Gra opiera się głównie na tym, że Decepticony w tej części Transformersów Decepticony chcą zdobyć Cybertron poprzez wprowadzenie na niego ciemnego energonu. Ale dobra, nie będę wam psuł zabawy, że tak powiem. I możemy już zaczynać kampanię. Kampania jednoosobowa. Powiem również, że gra ma funkcję wieloosobową. Może nie gra w nią za dużo osób, ale ma funkcję... Chwila. Czekajcie chwilę. Co to się stało? A, być może zdarzyło mi się zagrać chwilę na tym. Więc kampania jednoosobowa i teraz wybór części. Dobrze, pierwsza część. Ciemny Energon. Megatron i jego Decepticony przenikają do stacji badawczej na orbicie Cybertronu w poszukiwaniu nowego potężnego źródła energii, znanego jako Ciemny Energon. Lecimy. Trudność łatwy. Lecimy z tym rozdziałem. Miejsce katastrofy. Gra jest naprawdę spoko. Z uwagi na to, że nawet na początku gry możemy wybrać postać, którą będziemy chodzić. Jedną głównie z trzech postaci. I tutaj mamy trzy postacie. Megatrona, Prowla i Barricade'a. Zwiadowca, przywódca i żołnierz. Ja wybiorę sobie Brawla, ponieważ ma działko szybkostrzelne, a ja wolę... Zależy jakie, ale wolę działka szybkostrzelne. <laughs> Teraz pewnie będzie o.
Wojna domowa spustoszyła Cybertron, rodzinną planetę Transformerów, na miliony lat.
Zostawiam was na chwilę z fabułą.
Megatron, przywódca Deceptikonów, odnalazł starożytną moc, która zapewni mu zwycięstwo nad znienawidzonymi Autobotami. Ciemny Energon pozostaje ukryty w stacji orbitalnej pod strażą Starscreama. Megatron pragnie przejąć ciemny Energon i nakazuje atak na zapomnianą stację.
No dobra, a więc zaczynamy grę. Jak widzimy, tutaj chyba lecimy sobie. O.
Megatron leci statkiem przejąć stację Starscream.
Utrzymać kurs! Starscream nie walczyłby z taką zaciętością, gdyby ta legenda nie była prawdziwa.
Lordzie Megatronie, jesteś pewien, że to tutaj?
Jestem pewien, Barricade. A kiedy to znajdę, szala zwycięstwa w wojnie z Autobotami w końcu przechyli się na moją stronę.
Lordzie Megatronie, stabilizatory nie działają.
Utrzymaj kurs, bro! Nie zawiedź mnie!
Silniki wyłączone, tarcza na poziomie 15%.
Przerzuć całą moc na działa przednie i siłę ciągu. Cała naprzód!
Ależ panie, to przecież samobójstwo!
Jeszcze jakieś obiekcje? Wbijcie ten statek prosto w serce stacji!
No lecimy. Najpierw oczywiście zaczynamy od rozdziału Decepticonów. Potem od rozdziału chyba szóstego zaczynają się Autoboty. Dobra, wreszcie możemy zacząć grać.
Mamy szczęście, że udało nam się to przetrwać, Megatronie.
Jednostki giną.
Ja jestem tym Brawlem, który ma pieluchy na
Przetrwają tylko najlepsi.
Lordzie Megatronie, rdzeń reaktora statku został uszkodzony.
plecach.
Zaraz nastąpi eksplozja!
Ruszać się, Decepticony! Migiem!
Rdzeń zaraz wybuchnie!
Lecimy dalej.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Rozpada się!
Uwaga!
Megatronie, tędy! Tutaj!
O. Teraz przepytanie. O, to jest Starscream.
Jestem Starscream i od ponad 1000 lat chronię tę stację!
Jestem Megatron, przywódca Decepticonów. Ta stacja kosmiczna jest własnością Decepticonów. Poddaj się natychmiast!
Kimkolwiek jesteś, przebyłeś długą drogę, żeby zginąć.
O, tutaj pułapka. To jest zabawa. Dobra.
Podoba mi się również to, że nawet jeżeli skończy się nam amunicja, co może się często zdarzyć, walanki, to możemy użyć sposobu walki wręcz.
Bądź pozdrowiony, Lordzie Megatronie!
Nie odzywaj się, jeśli nikt cię o nic nie pyta.
Spójrzcie tutaj. Załóżmy, że nie mamy amunicji, a chcemy rozwalić skrzynkę z amunicją. To klikamy Q
To Lord Megatron!
i walimy maczugi.
Czuj się zaszczycony.
Walimy
Autobot.
rozwalają. Są to takie rzeczy jak skrzynka z amunicją, skrzynka ze zdrowiem, skrzynka z tarczą i inne takie.
Pozbądźmy się tego. Zlikwidować te karabiny! Rozerwą nas na strzępy! Nie cierpię tych dział!
Możemy się również zmienić pojazd.
Będę mógł znowu strzelać.
Możemy się również zmienić pojazd, co chyba nie oddawałoby
Gotowy do biegu!
pełnej fajności tej gry, gdybyśmy nie mogli się zmienić w pojazd, jak to wielokrotnie było w różnych filmach. Działko, jedziemy z Barricade'em, który jest mały. Dobra. Wszystko mi się tu podoba, ale fajne jest to, że w zależności od tego, którą postać wybierzemy, to ta postać będzie prowadzić tutaj główny wątek, czyli uruchamiać wszystkie maszyny, wszystkie... No, to raczej rozumiecie, o co chodzi. Uruchamiać wszystkie mechanizmy itd.
Są! Odetnijcie im drogę w magazynie Beta! Ruszać się, ruszać!
Na przykład tu teraz sobie zacznę screena. Jak to zrobię, żeby było. Skąd to się tutaj mamy Megatron Barricade.
Spójrzcie, komitet powitalny.
Regeneracja wymienników ciepła! Zbliżają się Decepticony!
Dodatkowo każda postać ma moc w rodzaju dwóch
Tylko spójrzcie na niego.
rodzajów Każda postać ma moc w postaci dwóch
Żałosne.
Zakończono chłodzenie broni!
ataków specjalnych. Jeden jest chyba do poruszania się, jeśli się nie mylę, drugi jest do ataku. Tak tutaj, jeżeli chodzi o Barricade'a,
Ci głupcy chcą nas schwytać w pułapkę przy następnych drzwiach.
Znikoma szansa.
to pod shiftem mamy tak jakby szybki lot w przód, skaczemy i lecimy w przód, którego możemy
Możemy wykorzystać ten dźwig, by dostać się do tunelu i zajść ich z boku.
Zasadzka w zasadzce.
używać.
To mi się podoba. Znajdźcie panel sterowania tego wysięgnika.
No na przykład, czyli jak byłbym Megatronem, to bym ja to uruchamiał, Megatron by to uruchamiał. Jakie moce ma każda postać, ją?
Przybywa Megatron! Muszę się zregenerować.
Żadnej broni nie ma. Na drugi atak z tego jest na bliskie dystanse.
Decepticony, unieruchomić ten pojazd.
Z tego co wiem, w tej
Strzeliłem, bo akurat nikogo innego tam nie było. Chciałbyś czołg? Masz czołg!
Uwaga!
będę nagrywał jeden odcinek na jeden rozdział.
Decepticony!
O. Teraz użyłem tego właśnie Smirka
Megatronie, tu Soundwave. Zakładam bazę.
i mogę nią przejść.
Prześlij swoje współrzędne, Soundwave.
To jest para.
Chcę, aby wszystko było gotowe do mojego przybycia.
O, doszło. Para. Tutaj mamy checkpointa.
Starscream! Pułapka gotowa! Nie pokonają nas! Zostaniesz z tego rozliczony! Tak jest!
To zbyt łatwe. To o wiele ciekawsze.
Alarm! Nadchodzi przeciwnik.
Są! Zniszczyć ich! A, orety! Nie mam cierpliwości do nieprzyjacielskich pojazdów.
Dobra, czołg. To będzie chyba strzelanie.
Załatwmy!
Biały czołg był bardzo ważny. To jest już w odróżnieniu pseudowojny. Możemy zarówno walczyć sobie całkiem silną, jak i szybką tak
Cykl chłodzenia zakończony! Gotowy do drogi!
O! To byłby dobry moment, żeby wam pokazać drugi atak specjalny. Tylko niech tu ktoś podejdzie. O! Zobaczcie, ja się na niego zbliżam. I robię
Siła.
Takie normalne.
Uwielbiam to.
Megatronie, czekamy na ciebie.
Przegrzanie uzbrojenia!
Oła.
Megatronie, myślałem, że jesteś już Kupą złomu. Przetrwałeś jednak. To intrygujące.
Mnie nie można pokonać, Starscream. Przekaż mi natychmiast swój program związany z ciemnym energonem.
Ciemny Energon? Oszalałeś? Ciemny Energon przynosi tylko chaos i śmierć!
Na to liczę. Megatronie, kiedy to się skończy, mogę wyrwać Starscreamowi głowę i kopnąć ją w przestrzeń? Mogę? Cierpliwości, Glow. Starscream zna wszystkie sekrety tej stacji. Może się jeszcze przydać. To był świetny strzał, jeśli mogę zauważyć.
Bądźcie w pogotowiu! Mamy...
Proszę.
Megatronie, twoje centrum dowodzenia jest gotowe w 83,4%.
Oczekuję, że będzie gotowe, gdy się zjawię, Soundwave. Muszę się zregenerować.
Soundwave chyba raz nawet występuje w fabule. Jeżeli ktoś nie wie, <clears throat> iskry są właśnie do uruchamiania specjalnych zdolności takich jak ten wir.
Wow, trochę daleko. Skacz, głupcze! Można iść tylko w dół!
Tutaj na tej części nie wiem, czy Dobra, gdzie oni są?
Ale, Megatronie, jak stąd wyjdziemy?
To mi się bardzo podoba. Działko jonowe.
Jest tu...
Intruzi! Wysłać posiłki!
Decepticony, obsadzić wieżyczki. Wystrzelamy ich za pomocą ich własnej broni.
Super jest też to, że to działko można odłączyć i wziąć sobie do rąk.
Silnik już pracuje!
Neutralizuj ten pojazd! Prosto między procesory. To o wiele ciekawsze niż trening na strzelnicy.
Ogłosić alarm!
Oj. Nie było dojechać, ale zaufajcie mi, potem będzie
Zakończono!
Ci głupcy zapewnili nam wyjście. Naprzód! Przez te drzwi!
To jest obsługa działa, czyli dwie opcje: odłącz wieżyczkę i opuść wieżyczkę. Jeżeli klikniemy opuść, to lecimy.
To było dobre.
<clears throat> A jeżeli klikniemy odłącz, to zyskamy działko jonowe, które posiada 300 amunicji. To jest naprawdę dużo. <clears throat> Minusy. W obliczu, kiedy mamy działko jonowe, nie możemy podwójnie skakać,
Gotowy do ścignięcia.
ani zmieniać się w maszynę, bo inaczej nam się odłączy automatycznie działko. Ale czasami nawet warto.
Nie mam cierpliwości ani przyjacielskich pojazdów.
<clears throat> Dobra, jeżeli przez następne paręnaście minut nie będzie żadnego checkpointa, to ja po prostu zakończę grę. Ja po prostu będę to nagrywał dalej i nagram cały rozdział. <clears throat> No widziałem, chciałem teraz włączyć sobie działko jonowe, żeby zaatakować, ale
Przeciążenie wymienników ciepła!
Bang, bang i już po nim!
Odpalono rakiety spektralne!
dobra. Idziemy z nami i możemy iść dalej. Dobra, jesteśmy już dalej.
Wycofać się! Wycofać się!
Teren zabezpieczony, Megatronie!
Zrobili sobie takie od pleców.
Doskonale!
<clears throat> Bo tutaj
Bądź pozdrowiony, Lordzie Megatronie!
teraz oswobodzałem więźniów.
Chcesz więcej?
Możemy ich
To honor móc ci służyć, Lordzie Megatronie!
Kto następny?
Megatronie, odblokowałem sterowanie windą.
zrobić sobie taki
Twoje centrum dowodzenia czeka na górze.
Doskonale! Rozbić ich na kawałki! Chwała Megatronowi! Hej, odczep się!
No, jedziemy tutaj. Naprawdę grę gorąco polecam.
O.
Nazywam się Jetfire. Nie jestem tu po to, by walczyć.
Jetfire. On jest, z tego co się zdaje, to on jest z Autobotów.
Jesteś więc wyjątkiem. Mów, co masz do powiedzenia, byle szybko.
Widziałem, jakie straszliwe spustoszenie może spowodować ciemny energon Megatronie. To moc, z którą nie można igrać. Jego siła jest zbyt niestabilna. Użycie jej może oznaczać katastrofę.
Nie przestraszysz mnie, Jetfire. Użyję ciemnego energonu wedle własnego uznania.
Jesteś krótkowzrocznym głupcem. Pozabijasz nas wszystkich!
Mówisz tak, jakby to było coś złego.
Fajne są misje z Autobotami, które się zmieniają w statki.
Mam nadzieję, że ten ciemny energon jest tego wart, Megatronie.
Ciekawe, czy to fajne. O.
Soundwave, melduj!
Mamy cutscenkę dosłownie.
Przejęliśmy kontrolę nad tą częścią stacji i stworzyliśmy bazę operacyjną. Skanowanie wykazało, że Starscream zablokował wszystkie dojścia do reaktora ciemnego energonu.
Ten od lewej to jest Soundwave. Ten na dole od lewej, na pierwszym planie. A ci z tyłu to jest właśnie ja Barricade i ten drugi.
Dopiero co wyszliśmy z krążowników i przebijamy się.
Cisza. Musi być jakieś inne wejście. Musimy przedostać się do następnego sektora.
Megatronie, zlokalizowałem centrum danych, dzięki któremu można znaleźć inny sposób wejścia do następnego sektora. Już wysłałem specjalistów, którzy oczyszczą ci drogę.
No dobra. Jest wydobywanie.
A więc nie ma czasu do stracenia.
No dobra. Ja byłem Kamwoj. A to był pierwszy odcinek z gry Transformers Wojna o Cybertron. Ej, nie mogę się pokazać do przodu. To się pożegnam z tym, z Soundwave'em i tutaj. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie i cześć!